Dziś jesteśmy nad środkową Wisłą, tuż przed granicami Warszawy. Pokażemy ten odcinek rzeki, pokażemy również Wisłę na północnym krańcu miasta, jak ona tam wygląda. Zapraszam Was nad piaskownicę, bo tak tego typu odcinki Wisły nazywają moi koledzy z Nadodry, złośliwcy, którzy są w tej szczęśliwej sytuacji, że Odrę mają z bardzo licznymi główkami, opaskami, a to nazywają piaskarnią. No ale cóż, ja Wisłę kocham i będę próbował łowić i w tej piaskarni czy piaskownicy. Można spotkać nie tylko liczne gatunki ptaków, ale również całkiem duże ssaki. Sarny, bobry, no i moja zmora, dziki. Dzików jest tutaj w tej chwili tak dużo, że wielokrotnie boję się wracać do domu, żeby nie natknąć się lochę, na lochę z małymi. No ale cóż, taka dola. Nad Wisłę zabieram jak zwykle swój ukochany spinning i moją jeszcze niepełnoletnią miłość, muchówkę. Ale mam jeszcze jedną rzecz. Worek.
Mała Wisła. Tak kiedyś nazwałem na prywatny użytek właśnie odnogi rzeki płynące pomiędzy piaszczystymi łachami, rzekę w miniaturce. Kiedy na takim odcinku chcemy się przemieścić kawałeczek w dół, należy robić to cicho, nie obsypywać piachu z burty, żeby nie wpadał do wody, nie płoszyć ryb. Mimo że ten krzaczek trochę przeszkadza mi przy rzutach, to jednak siedząc przy nim maskuje się troszkę przed rybami. One są przyzwyczajone do tego, że ten fragment brzegu coś wypełnia. Rzucamy szeroko, niech woblerek spłynie. Będę go próbował poprowadzić w miarę najbliżej przy opasce. O, i jest uderzenie. Łowiąc na wobler przy takiej opaseczce jak tutaj, warto stosować tak zwaną wypuszczankę. Pływający woblerek wyrzucać nieco dalej na wodę. Niech on spływa i zdarza się, że taki manewr kończy się sukcesem. W tym wypadku jest to nieduży klenik, no ale jaka Wisła, jaka Wisła, takie i ryby. Nie, jazik. To jest jazik. Wielu z nas zdarzają się takie pomyłki. Ja go podglądałem w wodzie. To jest jaź. O. Nieduży jazik. Wymiar jazia wynosi, podobnie jak i klenia, dwadzieścia pięć centymetrów i wolno dzisiaj jest złowić. I wolno jest dzisiaj złowić pięć rybek tych gatunków łącznie. Kiedyś bodajże było dziesięć. Ratowały one wielokrotnie wędkarski honor na zawodach. Jazika wypuszczamy. Niech sobie wraca do małej Wisły.
Piasek i jego drobinki to zabójstwo dla kołowrotka, więc zawsze odkładając wędkę kładę kołowrotek na torbie. Ale piach nie zawsze też bywa ciepły i suchy. Żeby komfortowo na nim siedzieć, warto za- zaopatrzyć się w taki podpupnik. Mój akurat podpupnik jest bardzo ekskluzywny. Zawdzięczam go teściowej, która kupiła mojemu synowi deseczkę do nauki pływania oraz swojej suczce, Roxy, która tę deseczkę pogryzła. Ja obciąłem zniszczone elementy i mam świetny podpupnik, leciutki, z pianki, mieści mi się on doskonale w torbie wędkarskiej. Siadam, unikam tym sposobem wizyt u doktora, który zajmuje się proktologią, a mówiąc bardziej zwyczajnie, nie łapię wilka. Wykonałem kilkadziesiąt rzutów na tym przelewiku, niestety bez żadnego efektu. Tam, gdzie mogę, to stosuję taką zapożyczoną z pstrągowych połowów metodę prowadzenia przynęty z prądem. Nie tracę nadziei, bo powiem wam taką rzecz. Jeżeli na wiślanym przelewie złowię okonia, to bardzo źle to rokuje. W takim miejscu albo takiego dnia nie złowi się ani jazia, ani klenia. Na Wiśle pokazało się bardzo dużo okoni. Często są to bardzo wyrośnięte garbusy, zacne ryby. Ale coś takiego jest, że jak weźmie okoń na przelewie, znaczy okoń stoi w tym miejscu, to nie żeruje ani kleń, ani jaź. Przelewik jak malowanka, ani na napływie, ani na zapływie, nawet dotknięcia. W takich sytuacjach najlepiej jest dać sobie piętnaście dwadzieścia minut świętego spokoju, niech woda odpocznie i powtórzyć. Opaska dała jednego jazika.
Przelew na razie nic. Jest jeszcze perła w koronie tej piaskarni. Przykosa. Przedwczoraj spotkałem na tej przykosie kolegę Piotrusia. Piotrek, jak mi się zwierzył, spinninguje ile? Trzy?
No za trzy tygodnie.
Trzy tygodnie. Jak zwinie przynętę, to wam pokażę, jaką ma przynętę. Na tę przynętę przedwczoraj dostał bolenia takiego ponad dwa kilogramy. Rapę sfotografował, wypuścił do Wisły. Więc zobaczcie, że zupełnie wbrew regułom można złowić rapę na pomarańczową gumkę z podwójnym ogonkiem, gumkę zrobioną chyba z myślą o łowieniu sandaczy.
Nie?
Piotruś, a powiedz, dlaczego się wziąłeś za spinningowanie, bo wędkujesz już parę ładnych lat?
Tak, tak, tak. Wędkuję parę ładnych lat, ale łapałem z gruntu głównie na Wiśle. I szczerze mówiąc, raz, że nie ma tutaj miejsca a na typowe gruntowe miejscówki.
No, piaskownica.
Tak, dokładnie. I tutaj na odcinku kilku, na kilku ładnych kilometrów nie ma miejsca. Trzeba było jeździć dalej. A dwa, zawsze trzeba było kupę sprzętu ze sobą nosić. A idąc ze spinningiem, biorę rower, parę gumek, przyrząd do odhaczania i karpę, i koniec. No i trochę więcej się dzieje niż przy gruntówkach.
No i jesteś już, jak tak ci mówiłem przedwczoraj, doświadczonym spinningistą, bo złowiłeś rybek pierwszą, ale o której kiedyś pisano, że jest rybą nie do złowienia na wędce.
Pierwszą. <laughs> No, szczęście początkującego.
Tak mówiono, że zielony ma szczęście, ale szczęście jest na początku, to już będzie zawsze. A ja kocham wędkarstwo. Wisła, wpływając w granice Warszawy, jest rzeką bardzo szeroko rozlaną, prawie że dziką, ledwie dotkniętą ręką człowieka. Tu, gdzie opuszcza miasto, na powrót staje się dzika. Beton, na którym siedzę, to pozostałość po olbrzymim kolektorze ściekowym, który funkcjonował przez wiele, wiele lat i skutecznie zatruwał rzekę. Płynęły nim nieczystości komunalne i wszelkiego rodzaju odpadki, które niefrasobliwie wrzucamy do muszli klozetowych. Był to chyba jeden z największych ścieków nowoczesnej Europy. Nazywano go Berglem. Bergiel miał swoich stałych bywalców. Można powiedzieć klan berglarzy. Teraz można tu spotkać i wędkarzy, i rowerzystów, a nawet i zakochanych. Kiedyś nie było to na pewno miejsce dla zakochanych, bo fetor, jaki tu panował, Był taki, że gdybyśmy kręcili tu materiał kilkanaście lat temu, a kamera przekazywałaby zapachy, ucieklibyście od telewizorów. Wierzcie mi. Co ściągało tu ryby? Ścieki. Niby dziwna rzecz, ale liczy się prosty rachunek ekonomiczny. Jak najmniejszy wydatek na energię, a jak największa ilość pozyskanego pożywienia. A bergiel takie pożywienie zapewnia. Ryby to proste organizmy. Dość szybko i łatwo przystosowują się do zanieczyszczeń. Odbija się to na jakości jednak ich mięsa, no i na ogólnym stanie zdrowia. Ryb było tu zatrzęsienie. Tak białej ryby były olbrzymie leszcze, jazie, klenie, brzany, certy. Za rybą tą ciągnęły drapieżniki, olbrzymie sumy, bolenie, sandacze. W zastoiskach za berglem było wiele szczupaków. Na berglu łowiono najczęściej na ciężkie gruntówki lub na przystawkę. Dzisiejsze gruntówki to różnorakie pikery, fidery. Dawniej na ciężką gruntówkę mówiono gruntówa, targałka albo adekwatnie do dźwięku, jaki wydaje ta wędka przy braniu, dzwonnica. Dziś pokazaliśmy Wam dwa oblicza Wisły. Rzeki dzikiej tuż przed miastem i rzeki, która opuszcza miasto na wysokości Młocin, na skraju betonowych umocnień. Pragnę Was jeszcze raz zachęcić do tego, żebyśmy nad łowisko zabierali worek, torbę i te śmieci zawozili do kontenerów, do pojemników. Każdy z nas, a ilu nas jest? Milion? Półtora? Policzmy to w skali kraju, jest w stanie naprawdę oczyścić kawał polskich wód z tego wszystkiego, co zostawili tam ludzie. O, słyszę, kolega ma branie na gruntówkę, pójdę zobaczę, z czym on tam walczy.